Witam wszystkich, z tej strony Tropiciel. W ostatnim czasie dostaliśmy dużo świetnych informacji, a mianowicie o tym, że dwóch nowych zawodników podpisało kontrakt z Federacją KSW, Hubert Szymajda i Cezary Kęsik, oraz też ogłoszono dwa nowe starcia na galę KSW 48. Nie chciało mi się robić filmu do każdego jakby tutaj, do każdej informacji osobnego filmu, bo wiadomo, że to zabiera sporo czasu, wolałem chwilkę poczekać, omówić sobie to wszystko w jednym filmie, a też chcieliście, abym zrobił fight card gali KSW 48, więc zmiksujemy to sobie wszystko i omówimy w jednym materiale. Przypuszczam, że zarówno Hubert, jak i Cezary zawalczą na gali KSW 48, jest to ich terytorium, więc myślę, że muszą się tutaj pojawić. Teoretycznie Cezary jest po walce, no ale do gali KSW 48 zostało sporo czasu i też długo w ostatniej walce się nie pobawił, bo skończył walkę już w pierwszej rundzie przez techniczny knockout, no i dopisał sobie ósme zwycięstwo z rzędu. Ale do tych zawodników jeszcze wrócimy, bo teraz chciałbym wam przedstawić moją kartę walk, którą ja bym wypuścił na tej gali. Może jest troszeczkę mocna, ale musimy pamiętać, że jest to otwarty Polsat, będzie tu 8 walk, a nie 9, więc trzeba zainteresować kibica do wykupywania gal w systemie pay-per-view, więc nie można tutaj zanudzać, tylko trzeba wypuścić ciekawą kartę walk od deski do deski. Wątpię, żeby tutaj tak było, ale jest to jakby moja wizja, więc te cztery pojedynki, które nam zostały do obsadzenia, wam teraz przedstawię. No tak jak mówiłem, zostały cztery walki. Pojedynku Gracjana z Marianem Ziółkowskim się spodziewałem, ale już obecnością Filipa jestem zaskoczony. Stawiałem, że gala KSW 49 może odbyć się w Krakowie, więc tu obecność Filipa byłaby obowiązkowa, ale też wiadomo, że będzie to gdzieś końcówka maja, początek może czerwca, więc to raczej pewne, że KSW zawita do Ergo Areny, co jest po prostu już tradycją KSW, więc prawdopodobnie na gali KSW 49 zobaczymy starcie Michała Materli ze Scottem Askamem, no prawdopodobnie w main evencie o pas. Być może też pojawi się tutaj pojedynek Mateusza Gamrota, który ich wspomoże. No i też myślę, że pojawi się gwiazda wagi ciężkiej Karol Bedorf, no i wspomoże tą galę też swoim nazwiskiem. No nie sądzę, żeby tutaj Karola ściągali do gali w otwartym Polsacie. Pokonał Pudziana, więc już jakby zostanie tą gwiazdą pay-per-view.
i tylko na galach pay-per-view będzie się pojawiał. No i też sądzę, że na tej gali zobaczymy pojedynek Wagnera Prado, być może z Thiago Silvą albo z Narkunem, kto wie. No wiecie, jeśli to będzie gdzieś tam koniec, nawet może koniec czerwca, no to Narkun myślę, że też da radę na tej gali się pojawić. Ale dziś skupmy się na gali KSW 48. Pierwsza walka: Hubert Szymajda versus Leszek Krakowski. Hubert zapowiedział, że powalczy z zawodnikiem, który ma czerwone włosy, więc o ile KSW nie zakontraktowało Wiśniewskiego, to raczej wszystko wskazywało na Szuliego, ale ten jest kontuzjowany, więc na pewno na tej gali go nie zobaczymy, więc jeśli Szymajda nie ma powalczyć również z debiutantem, no to fajnie byłoby go zestawić z Leszkiem Krakowskim, który w wadze lekkiej ma dwie wygrane z Andrew Winnerem i Alfim Davisem. Leszek kiedyś startował bardzo często od czasu podpisania kontraktu, praktycznie czeka na szansę od KSW, ostatnią walkę wygrał, więc fajnie gdyby powrócił i zmierzył się z takim zawodnikiem jak Hubert, bo mogłaby się z tego wywiązać bardzo ciekawa walka. Leszek, mimo tego, że wygrał już dwie walki w KSW, to jest w takim cieniu, nikt go nie zauważa, a jest to dobry zawodnik i szkoda go tak trzymać tylko na te gale londyńskie. I też szkoda po prostu jego kariery na te ciągłe czekanie. Leszek już nam potwierdził, że jest solidnym zawodnikiem i jeśli Szymajda myśli o dłuższym pobycie w KSW i szybkim wdrapaniu się na szczyt tej dywizji, no to walka z Krakowskim jest najlepszą opcją. W drugiej walce zobaczylibyśmy pojedynek w wadze półciężkiej. Powróciłby dobrze nam znany, twardy Martin Zawada, który zmierzyłby się z Przemysławem Mysialą, byłym mistrzem Federacji FEN. Przemek zgłosił gotowość i chęć walki nie tylko w FENie, ale i KSW. Ma na celowniku tutaj Tomasza Narkuna, na pewno gdyby był zagranicznym zawodnikiem, choć można powiedzieć, że troszkę takim jest, no ale gdyby był tam Brazylijczykiem z passą 5 zwycięstw z rzędu, to dostałby walkę o pas KSW, no ale wiadomo, też fajnie byłoby go zobaczyć w jakiejś walce tutaj w KSW, która gdzieś do tej walki o pas by go zaprowadziła. Ale też musimy pamiętać, Przemek mieszka i trenuje na Wyspach, z tego co tak pamiętam, więc mógłby tutaj być dobrym zawodnikiem na te gale zagraniczne na Wyspach. Myślę, że też ciągnie za sobą sporo Polonii, która przybyłaby za nim na te gale. W KSW no nie mamy już żadnego Polaka w tej dywizji, który mógłby stanowić realne zagrożenie Tomaszowi Narkunowi. O, przypuszczam, że Marcin Wójcik prawdopodobnie już wypadł z KSW, więc zwolniłoby się tutaj miejsce na przykład dla Przemka. Wygrał kilka dobrych walk, naprawdę zasłużył sobie na taki angaż. Tym bardziej, że na przykład pokonał Daniela Toledo, który znów no rozwalił Chorwata, który będzie bił się w co-main evencie tej gali z Jurasem. Martin Zawada byłby dobrym testem dla Przemka.
I możliwością szybkiego zaistnienia w tej federacji, ale też dobrym wyzwaniem. Martin Zawada niestety nie może sobie pozwolić na życie zawodnika MMA i też musi pracować, aby tutaj zarobić na siebie i tak naprawdę na spełnienie swoich marzeń, czyli MMA, więc jest mu ciężko, ale zawsze daje z siebie 100% i za to go bardzo szanuję. W trzeciej walce zobaczylibyśmy niepokonanego Cezarego Kęsika, który podjąłby weterana polskiego MMA, jak i KSW, Antka Chmielewskiego. Antek jest znany z tego, że walczy z takimi polskimi prospektami i tak naprawdę jest ich weryfikatorem. Wiemy, że w tym roku Antek ma stoczyć swoją 50. walkę. Nie sądzę, żeby KSW przygotowało mu z tej okazji main event gali. Nie sądzę też, żeby dostał łatwą walkę z tej okazji. Myślę, że właśnie dostanie Cezarego, dlatego że jest to Lublin, więc właśnie jest to miejsce Kęsika, dlatego że Antek może tutaj zachęcić widzów do zobaczenia tej gali, więc lepiej go wrzucić na galę w Polsacie niż na galę pay-per-view, bo gwiazdą pay-per-view nie jest. No i niestety też jest po trzech porażkach z rzędu. I myślę, że będzie to taki wóz albo przewóz, jak w przypadku Łukasza Chlewickiego. Albo wygrywasz i jedziesz dalej, albo ci dziękujemy. I myślę, że tak będzie. Choć skoro ma być to ostatnia walka Antka, no to ja bym się tutaj wiadomo bardziej na niej skupił, ale wiadomo, że no bardziej skupiamy się na Szostaku czy Strachu, zawodnikach, o których wiele nie można powiedzieć, a o Chmielewskim można gadać w nieskończoność. Stoczył więcej walk niż Oświeciński zadał kiedykolwiek ciosów na treningu, a jest takim dodatkiem. Mnie osobiście jego obecność cieszy, ja kocham walki weteranów, jakie by one nie były, ale wiadomo, że fani przyjdą na galę ze względu na Jurasa, który z Antkiem dwa razy przegrał. Cezary Kęsik jest na fali 8 zwycięstw z rzędu, tylko raz doszedł do decyzji. Walki kończył głównie przez nokauty, choć też pojawiło się u niego jedno poddanie, ale wiadomo, że jego rywale też dupy nie urywali, no to wiadomo. Więc Antek byłby takim najpoważniejszym testem w karierze Czarka. Mimo tego, że Antek też nie jest taki wiekowy, no ale jednak już widać, że te walki zabrały mu sporo zdrowia, nie trzyma już tak ciosów jak kiedyś, ale zaskoczyć może zawsze. Ja myślę, że Antek jest talentem nie do końca wykorzystanym, nie do końca takim oszlifowanym diamentem. Myślę, że gdyby miał przy sobie odpowiedni sztab, to mógłby zajść naprawdę daleko. W jego przypadku tak samo jak i zaskakiwał, tak samo i zawodził. I teoretycznie na papierze to wciąga Cezarego nosem, a w walce może zostać znokautowany. Byłoby to dobre zestawienie, na pewno jeden jak i drugi mógłby na tej walce sporo skorzystać, no i czemu by takiej walki nie zestawić?
Czwarta walka. Michał Andryszak versus Michał Włodarek. Wiemy, że szykuje się nam powrót Komara do KSW. Po porażce z Michałem Kitą miał się odbudować poza federacją. Miał powalczyć z byłym rywalem Fernando Rodrigueza, Józefem Ali Mohamedem, ale walka im wypadła. Od tego czasu mieliśmy ciszę na temat Komara. W pewnym momencie już myślałem, że zakończył karierę, ale wrócił do treningów, więc na bank szykuje się mu powrót do KSW. Wcześniej KSW było bardzo restrykcyjne, kiedyś dopóki by się nie odbudował, no to też by nie wrócił. A jednak wraca po 3 latach przerwy i jakby nie patrzeć po 2 porażkach z zawodnikami, którzy z KSW wylecieli. W zasadzie Włodarek bił się z rywalami, którzy z KSW wylecieli, bo zaczynał od walki z Andryszakiem, którego znokautował i po tej walce Longer wyleciał z KSW. Potem walczył z Bajorem, który też po wygranej z Wałujewem wyleciał z KSW. Dalej był Oli Thompson, który po dyskwalifikacji wyleciał z KSW. No i później był jeszcze Michał Kita. Do KSW wrócił tylko Andryszak, ale to też cudem, bo gdyby Bedorf nie wypadł Kicie na gali KSW 39, no to Longer może byłby dzisiaj mistrzem ACB. Inni walczyli, wygrywali, wylecieli. Michał nie walczył, nie wygrywał, powraca. Ciekawe, ale też sprytne posunięcie. Wraca w takim momencie, kiedy KSW po prostu musi go zwerbować, no bo nie ma zawodników. Niestety KSW pozbyło się tej ciężkiej, zresetowali ją, wyszło to na gorsze. Kiedyś mieliśmy walki rankingowe tutaj w ciężkiej, co gale coś się działo i ci zawodnicy naprawdę ze sobą walczyli. Każdy miał cholernie dobre zestawienia, no i każdy praktycznie walczył z każdym. Michała Włodarka widziałbym najbardziej z Karolem Bedorfem, ale tak jak mówiłem, jest za dużą gwiazdą, aby tutaj wrzucać go gdzieś tam do środka karty, nie? Więc na pewno zostaje nam tutaj Andryszak, który pali się do walki. No i oczywiście też jest zainteresowany rewanżem. Byłaby to walka z historią, na pewno ciekawa, ale Longer przegrał walkę o pas, a Włodarek przegrywał z zawodnikami, którzy walczyli o pas i go nie zdobyli, więc najlepszą opcją te kilka lat temu była walka z Wałujewem, ale z tego co wiem, Jędrzej nie był zainteresowany, a też nie ma go w KSW, więc sami możecie sobie odpowiedzieć dlaczego. Wiadomo, powrót Michała cieszy, ale też nie ukrywam, że chciałbym zobaczyć powrót Różala, Oliego Thompsona, Szymona Bajora, Petera Grahama, Michała Kity, czy nawet Jędrzeja Maćkowiaka. Są to zawodnicy, którzy nie pokazali się źle. Każdy z nich powinien swoją szansę dostać. Wiadomo, że Graham może odpada już z racji wieku, ale też Tutaj zweryfikował KSW, rozwalił Pudziana i Różala, Bedorfowi prawie odebrał pas, też tutaj Karol cudem się uratował, więc ja tutaj Grahama słabej walki w KSW nie widziałem. Brakuje tych zawodników, gdybyśmy ich dzisiaj mieli, no to w KSW mielibyśmy naprawdę dwie sprawne dywizje. ACA może sobie tutaj gal nie wysprzedaje, ale oni mają w każdej dywizji po 15 zawodników, może troszkę więcej, ale mają ten ranking 10 zawodników, którzy tam naprawdę ze sobą się mierzą i naprawdę to wygląda bardzo konkretnie, tak? Praktycznie jak w UFC. A niestety no w KSW mamy tam po 3 zawodników w dywizji, a reszta to po prostu dochodzi tam na jedną walkę. Może to też właśnie o to chodzi, że panowie kiedyś wchodzili i wygrywali i te walki później dostawali. A teraz każdy, kto przyjdzie, no to zaraz wylatuje. No prosty taki głupi przykład. Michał Kita i James McSweeney. Michał przegrał raz poza KSW, no bo nie będzie tutaj czekał 2 lata na kolejną szansę, więc zawalczył poza KSW, przegrał, to się zdarza. Przegrał poza KSW, dostał informację, aby odbudować się poza federacją, ja to rozumiem, ale na przykład James McSweeney po przegranej z Bedorfem przegrał jeszcze 2 razy w międzyczasie, zakończył karierę, ale powrócił do KSW i po raz trzeci przegrał. Więc pytanie, dlaczego tak traktujemy polskich zawodników? Tego nie rozumiem, tu nie chodzi o to, czy jest to Szymon Bajor, Michał Kita, Oli Thompson czy Popek, tylko po prostu dlaczego no jedni mają tak, a drudzy mają tak. I to też nie jest tak, że są to słabi zawodnicy, bo inne federacje też są nimi zainteresowani. Może tego nie czujecie, no to tak jakby z Piórkowej wyrzucić Wolańskiego, Torresa, Wrzoska, Szymańskiego, no też bym narzekał, że ich po prostu w KSW nie ma, bo to oni tworzą wagę piórkową. I to samo myślę o zawodnikach wagi ciężkiej, których teraz wymieniłem. Ktoś może powie, no ale McSweeney wygrał jedną walkę w K1. No to prawda, ale Michał Kita na przykład też wygrał w DSF-ie jedną walkę. No, ktoś powie, że była walka w Anglii. Okej, ale można było zwerbować innego Anglika, na przykład Oliego Thompsona, który też już walczył na Wembley. A też były dwie gale na Śląsku, w Katowicach i Gliwicach i Kitę Olano, więc uważam po prostu, że naszych zawodników się nie szanuje w KSW. Jeśli nie przepychasz się na ważeniach, nie obrażasz kogoś przed walką, no to nie masz czego szukać, mimo że w KSW wygrywasz. Więc powrót Włodarka jak najbardziej cieszy, bo jest częścią tej starej ekipy, fajnie gdyby też inni zawodnicy wrócili, ale pomarzyć można, wiadomo. Kolejna walka, tutaj przechodzimy do świeżo ogłoszonego zestawienia w kategorii piórkowej. No właśnie, żeby w tej ciężkiej było tyle walk, ile w tej piórkowej. Powraca Filip Wolański, który zmierzy się z kolejnym Chorwackim zawodnikiem Filipem Pejcem, zawodnikiem, który łącznie stoczył 17 walk, z czego 13 wygrał, 2 razy przegrał i 2 razy zremisował. Głównie wygrywa przez nokauty, ale też 2 razy wygrał przez decyzję. Chorwat przegrał z Damianem Stasiakiem na gali UFC przez decyzję, ale co warte zauważenia to to, że w ostatniej walce pokonał Fabiano Silvę, zawodnika, który walczył o pas KSW na gali KSW 34. Kornik męczył się z nim do decyzji, a Chorwat znokautował go w drugiej rundzie. Więc to świadczy o tym, że może nas zaskoczyć. Nie sądzę, żeby wygrał, ale poczekajmy do jego występu, bo może być to kolejna perełka w tej piórkowej. Raczej bym mu wróżył pierwszą porażkę przez decyzję, ale kto wie, waga piórkowa się rozwija i to cieszy, bo chce się po prostu oglądać takie walki, tak? Ja chętnie zobaczyłbym wygranego pojedynku tego z przegranym walki Klaczek Wrzosek. Szósta walka, Gracjan Szadziński versus Marian Ziółkowski. Jest to walka, która wyskoczyła nam z gali KSW 46. Wtedy łapałem się troszeczkę za głowę, bo zestawiono zawodnika z porażką z zawodnikiem, który był po dwóch wygranych przez nokauty, czyli przez takie najciekawsze zwycięstwa. Gracjan Szadziński mógłby wtedy już dostać walkę o pas. Myślę, że żaden fan by się nie obraził, jeśli Mansur Barnawi, którego bardzo lubię, i Norman Parke, nawet dwukrotnie, mogli tutaj dostać walkę o pas za piękne oczy. Oto czemu Gracjan Szadziński nie mógłby dostać walki o pas po dwóch naprawdę pięknych nokautach. Więc to mnie wtedy na pewno kłuło w oczy, ale teraz po tej mocnej wygranej Mariana, no to jednak patrzę na to troszeczkę inaczej, ale też nie możemy zapominać, że Szuli był bez przygotowania, ale też wiedział, na co się pisze. Wiedział, że ryzykuje bardzo dużo i jakby nie patrzeć, jest to cholernie cenna wygrana. No ale wiadomo, że Gracjan tutaj nokautami i tak to przebija. Jest to fajna walka, która wyłoni nam pretendenta, bardzo mocna. Naprawdę Marian w ostatniej walce pokazał się fenomenalnie. Ja zawsze go uważałem za wielki talent, ale w końcu zagrało wszystko tak jak powinno. Talent, treningi, doświadczenie. No i zmiana jakby trenera, tak? WCA, czyli Robert Jocz, to uznana firma i pod jego skrzydłami no nie ma lipy. Okniński też jest dobrym trenerem, tego nie mogę mu powiedzieć, że nie jest, ale no zamiast skupiać się na tej trenerce, no to pogina w skórze po mieście, rzuca się tam słomką, zależy mu na tym, aby tutaj zaistnieć w mediach. Ja to też rozumiem, ale niech się potem nie dziwi, że zawodnicy go opuszczają, bo z Nastulą stworzyli świetny zespół, a wyszło jak zawsze. Dla mnie jest to jedna z najciekawszych walk tej gali, godna co-main eventu przynajmniej, ale wiadomo, że Juras musi sprowadzić tutaj kibiców, więc też to rozumiem.
Dwie kolejne walki już sobie omówiliśmy, link do nich będziecie mieli w karcie w prawym górnym rogu. Wiadomo, że te 8 walk to jest mi troszeczkę mało. Rozumiem, że mamy ograniczony czas na antenie od 20 do 24. Normalnie w pay-per-view mamy tam 9 walk z wywiadami, no a tu jednak będziemy mieli te reklamy. Ja chętnie zobaczyłbym na przykład w Polsacie Sport jeszcze dwie walki, bo zawsze tych walk będzie za mało. Jeśli chcemy tworzyć dywizję, to musimy mieć z czego. I taki zawodnik, który bije się w takiej pierwszej walce, mógłby iść później dalej, a nie, że mamy tak, że jest zawodnik z trzema wygranymi i bije się z jakimś debiutantem. No bo wiadomo, powinien bić się zawodnikiem, który już jakieś tam wygraną w KSW ma, no bo wiadomo, nie ma już tego stresu związanego z debiutem w KSW, już nie jestem tak przerażony, no i przynajmniej ma tą jedną wygraną. Ale też jest to biznes i wiem, że w jakimś stopniu jest to też przepłacanie, tylko wiadomo, że jeśli w galę włożymy parę tysięcy, no to szkoda zrobić tylko 8 walk. Bellator zrobi na przykład 9 cholernie dobrych walk, a później daje szansę prospektom i to on w sumie jest takim połączeniem Strikeforce'a, KSW i PLMMA. Jest samowystarczalny. I dlatego też od lat konkuruje z UFC. Większość federacji UFC po prostu zabiła, a Bellator co jakiś czas jest w stanie zagiąć UFC, spowodować, że odwołają galę, czy przebić ich oglądalnościami. Więc fajnie byłoby też oglądać tyle samo walk tutaj i w KSW, ile mamy w Bellatorze, ale wiadomo, w Polsacie Otwartym może nie mamy tyle czasu, ale zawsze jest KSW TV, IPLA, Polsat Sport czy Polsat Sport Fight. Ale wiadomo, jak to jest. Dzięki za wysłuchanie, pamiętajcie, że komentarze do waszej dyspozycji. Ja na dziś wam bardzo dziękuję, do usłyszenia oczywiście w kolejnych materiałach i standardowo zapraszam was do łapkowania, komentowania oraz subskrybowania kanału Cage of MMA. Pozdrawiam was, Tropiciel, trzymajcie się!
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
A czy ty subskrybujesz kanał Cage of MMA? Jeśli nie, to na co czekasz? Dołącz do rodziny najbardziej hardkorowych fanów MMA i razem z nami twórz historię.